Dobra, czat. Zapisane, zapisane. Mieliśmy dzisiaj w ogóle coś drobniejszego zjeść. Mamy tam jakieś krokiety, pierogi, ale Tysia postanowiła, że ma ochotę na kotleta z kurczaka w panierce, no i zrobiła. Złota kobieta. Dobra, uwaga. Czy ja dam radę sobie jakoś tutaj YouTube'a włączyć <laughs> na konsoli, żeby odpalić You Love You Lose? Nie wiem. Twoja kolekcja multimedia? Multimedia, dobra. Prime Video włączać nie będę, to średni pomysł, ale YouTube już mogę. Danie godne Kratosa o godzinie 22. Mordo, dla nas 22 to jest taki... Czy teraz wszystko będzie dobrze działało wideo, audio, powiedzmy? Nie wiem, zobaczmy. Strona główna, czy to będzie grało?
I love Fractal. They're one of my favorite.
Okej, dobra, jest zajebiście, jest zajebiście, kurwa, działa, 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 działa. No dobra, co tam, nie wiem, unusual memes, autentycznie, moi drodzy, ja się oszczędzam dla was jak dziewica dla Boga i nie oglądam tych kompilacji, kiedy mi je YouTube proponuje. Te to będą oglądane pewnie na jakimś poprzednim live'ie. Tak więc odpalamy jakieś śmieszki. Jak coś jest tutaj nawet odtworzone, jak widać to był to autoplay. Dobra. Let's go. Ja teraz nie będę super dużo brał udziału, ponieważ mam fantastyczny posiłek do wszamania. Nawet wam bardziej zaprezentuję, co się tutaj znajduje. Tutaj kurczaczek w panierce, otóż. Tutaj... Kurwa, nic nie widać! <laughs> Mam niewidzialny obiad. Ziemniaczki, tutaj marchewka z groszkiem, brokuł z bułką tartą. Jezus Maria, ależ posił. To nie jest posiłek, to jest kurwa posił. Dobra. Ajajaj, nie! Kabel w marchewce. Kuflowego mocnego tylko brakuje. Gra w takim razie.
Kokainą.
Lecimy. Kokainą, chleb, dziękuję bardzo. I Barbilan mleko. No mleko. No jebaczo wjechał. Biedne chipsy. O kurwa.
时光一逝永不回。
Gwoli wyjaśnienia. Tak, jak zjem, to wracamy do Gowa. To nie jest koniec streama, więc siedźcie.
Look at him.
Dobra klatka. Podziałała.
He's stuck. I want to pull him out.
Uuu, o kurwa. <laughs> Nie mogło się to lepiej skończyć.
I got a snake on my lap.
Dziękuję czat, dziękuję, jak też to zjecie, to też wam smacznego. Ale soczysty skurwiel, o.
What do you have, little homie?
Stay right there, dude. Stay right there.
Oh, oh my gosh. He don't even know what to do.
He just playing that no?
<laughs> Aż poleciał pięknie. O Boże.
Yo, this is Arthur Ford, and I'm about to do a kickflip, son.
Ej, ej, ej! Z moją nie gryź.
Send message to Princess of Flow Air.
What do you want to say?
I'm going to call you in a minute.
Send it?
Yes, sir, Mr. Word.
<laughs> O Boże. Tak, czat, będzie jutro Devil in Me. Jamal?
Cocainum.
Fact, everybody. If you guys hit the alarm button. Stop, dude. All it does is make an alarm noise, but nothing actually happens.
It's a nice hotel.
Because it's just an alarm. All right, guys.
<laughs> Kurwa, bezdomni to wszędzie spać potrafią. <laughs> Ja pierdolę, co jest nie tak z tym psem? <laughs> Kurwa, przypomina mi się, jak próbowałem spać na konwentach anime. No nie, bułka tarta na biurku. <laughs> Ja pierdolę.
Oh my God, it's Super Mario.
Cały gang.
Super Mario, bro. Hey, Super Mario. Oh my God, man. Super Mario, man. Are you, man? Oh my God, man.
Boże, ile ja tego żarcia mam na talerzu. O. ASP, kurwa, ASP. Czy ja, kurwa, dobrze słyszałem? Czy to gra tam, czy jest podłożone? Szczerze trudno powiedzieć. Zaleję mu konsolę. Nie.
Kokainą.
Chujowy ten mig. Coś chyba certyfikacji nie ma.
I'm just like multitasking and like thinking out loud, but what if there was a second?
No, nie zjem tego.
Kokainą.
Za duża porcja. O Boże, Tysia mi jeszcze pisała, że jedzenie robi i kiedy będzie. Ja nie widziałem tej wiadomości <laughs> nawet. Czekałem, aż coś się rozpierdoli, szczerze mówiąc. Oh. O, jak się spektakularnie wypierdolicie samochodem, to zostaje jedno. Włączyć dobrą muzę i lecieć. Pokazać światu. Odyseus to jest za dużo dobrego. To jest fantastyczne, ale po prostu mam najebane tyle na talerzu. <laughs> O kurwa. No. Orkiestra objazdowa. No dobra opcja. Masz jednocześnie transport i instrument.
You ought to see me with the 357 Magnum.
To koniec? To chyba koniec. Dobra, jeszcze trochę mi zostało tego jedzenia. Zobaczmy najświeższe.
Okay, so I will say I'm stupid for drinking. That knife fell out of that little knife container thingy. Okay, so I will say I'm stupid for drinking. That knife fell out of that little knife container thingy.
Okej. Intrygujące. Kurwa, ostatnio widziałem, jak ktoś pokazywał na TikToku, jak użył takich rurek do ogrzewania podłogowego, żeby obkręcić je dookoła jakby wnętrza muszli, żeby kibel był podgrzany. Żeby dosłownie całą tą ceramikę kibla podgrzać. Żeby siadać na ciepłym kiblu zawsze. Ja się zastanawiam, jakim pojebem trzeba być. Ponieważ ciepły kibel mi się kojarzy z jednym. Wizyta w kiblu po starym, który pił kuflowe mocne. Kto chciałby siadać na ciepłym kiblu? Jasne, ciepły kibel niby fajniejszy, aczkolwiek masz wtedy nieuniknione poczucie, że chwilę temu ktoś tam siedział. Ja się czuję niekomfortowo. 100 razy bardziej wolę siąść na zimnym kiblu i własnodupnie podnieść jego temperaturę, niż jeszcze kurwa grzać ten kibel tym ogrzewaniem podłogowym. Co najlepsze, jak to grzanie będzie szło za długo i wysuszy wodę w kiblu, to nagle całe mieszkanie zostanie pokryte kosmicznym kurwa smrodem, który będzie nie do opanowania, póki się z powrotem nie zaleje. <clears throat> Ja po prostu sram. No cóż, karmelek rozjebał. Wytłumaczył. <laughs> Kto wie, no. Może każdy z nas powinien chcieć być ojcem pokuflowym. No nie powiem. Dojebane rozwiązanie. <laughs>
Isso! Vai que você consegue, você é brasileiro, meu filho. Isso, vai, tá acabando. Força! Direto tem desgrama toda, é isso aí. Isso, meu filho.
Przepraszam, co jest kurwa?
Direto tem desgrama toda, é isso aí. Isso, meu filho.
Co to za cygan? Gruz wpierdalam, tylko jeszcze niepokruszony. I z ostrym sosem to w ogóle elegancja. <laughs> O Boże.
Na żarty jestem. Co jest? Czemu on to tak przyjmuje po prostu i siedzi z tymi warkoczykami? I'm an island boy.
¿Qué pasa?
Yeah, man, fucking gang business.
Oh my God. Nah, that's the maddest, bro. Bro? No, he's taking your jacket off.
Oh my God.
Take it off, help him.
Oh,
help him.
Oh my God.
Take it off.
Oh my No, it's fine, let him take it off.
Oh, you might put your coat on, bro. That's sick.
Oh my God. Can I put it on?
Gonna put it on, bro?
No, he's not gonna put it on.
Bro, he's gonna put it on, bro.
He's not gonna.
Nah! Nah!
Kurwa, ale ogarnął.
Was die Eltern aus seinem Zimmer noch hören ist.
Alter Mann, ich bin so drauf.
A co to za biały proszek? Nie umiem jeść. To chyba ten. Procesor Bulldozer. Albo dowolny Intel.
Vas-y, no. No, alors, vas-y.
Jak się kurwa smagnie ta małpa.
Hey man, can I just get a water cup for the one time? Come on, man.
You gonna get water?
Yeah, I'm gonna get water. You know I always do.
Water because I'm gonna fill it up for you. Store policy.
That's cool.
Yeah, you have a good one, sir.
All right. You too. Yeah, guys, it's gonna be busting. It's water, man. Come on, I just brought my own flavor. That's all. You serious? Come on, man.
You know what? I did give you water.
Yeah, it is.
So it's like, you know, what you do after that is your business.
Yeah, it's my business.
O kurwa.
Riley, look, I just got my nails done.
Nice.
<laughs> Riley.
Ugh.
What did you get in the milk?
Czat. Muszę odnieść to jedzenie, bo już więcej w siebie nie wcisnę. Jestem tak na żarty, ale chcę wam coś... Chcę was zostawić z czymś. Żebyście mogli posłuchać.
Odgłosy śmierci japońskiego Tarika. Dobra, nie. <coughs> Są cudowne. Jak chcecie, to oglądajcie sobie dalej w takim razie ten... Albo dobra, chuj, zajmie mi to krótką chwilę. Lecę odnieść to jedzenie i pokuflowe mocne. Zanim wrócimy do Gowa jeszcze na chwilę, do pokazania mam wam jedną rzecz. Jest to, uwaga, zbiórka, którą wskazała mi dzisiaj Tysia. Prawdopodobnie podesłana przez widza. Nie wiem, czy ona mi tutaj jakieś konkretne szczegóły napisała. Zbiórka na kociaka. Oczywiście, jak wiecie, kociaki i FIP to jest tragiczna diagnoza, która po prostu dotyka niestety bardzo wiele kociaków. Dlatego oficjalnie w tej chwili chciałbym zaprezentować wam i zaproponować wsparcie tej konkretnej zbiórki. Otóż hutrz, proszę państwa. Kot nazywa się Bartek. Kot nazywa się Bartuś, ma 8 miesięcy, jest super ładny i ma jeszcze jakieś rodzeństwo albo koleżanki w domu. I niestety zapadła nie decyzja, tylko diagnoza FIP-u, który jest przerażającą diagnozą. Sam straciłem kota ze względu na FIP, kiedy jeszcze nie było na to lekarstwa. Mimo iż nie miałbym pewnie wtedy nawet pieniędzy, bo 9000 zł jest potrzebne, żeby wesprzeć, żeby właściwie pokonać FIP-a w 100%. Mamy tutaj kociaka Bartusia, który potrzebuje takiej ilości pieniędzy. Dlatego ja chciałbym wam tutaj oficjalnie zarzucić wam linkiem do tej zbiórki. Jeżeli chcecie cokolwiek wpłacić, wpłaćcie tutaj. Ja osobiście dzisiaj też dokonam wpłaty na Bartusia, tylko nie w tej chwili, bo w tej chwili już dokończymy streama, ale zdecydowanie jak tylko zbiórka się zakończy, to zobaczycie, że tam się coś pojawiło ode mnie. Więc jeżeli chcecie wesprzeć chociażby piątką czy dychą, to możecie wysłać na Bartka. Zdecydowanie część wszystkich dotacji, które poleciały dzisiaj właśnie na ten cel, zostanie przeze mnie przeznaczona. Mogę przypiąć link u góry? Faktycznie, mogę przypiąć link u góry. Widzicie? Fantastycznie. Macie teraz u samej góry czatu cały czas dostępny link do zbiórki Bartka na FIP. 8 miesięcy, przewalone. W sumie mój kot też miał mniej więcej 8 miesięcy, może rok, kiedy dostał taką diagnozę, a to było prawie 10 lat temu. No cóż, w 2017 chyba lek wymyślili, ale jest drogi, bo nie opłaca się nikomu oficjalnych atestów robić w Unii Europejskiej i wprowadzać go do obiegu, żeby koty mogły przeżyć. Tak więc wrzućcie jakąś kasę na Bartka, wszyscy...
Czy wiesz, jaka jest historia tego kota?
Historia kota, dawaj.
Uratowali go z pożaru z bratem, który tam jest, a matka i siostra niestety nie przeżyły.
Mama kota i siostra kota nie przeżyły pożaru, aczkolwiek ten został uratowany i razem z bratem został przygarnięty. No ale niestety wyciągnął krótszą słomkę i jest FIP. Tak więc wesprzyjcie zbiórkę, link macie u góry, ja wesprę później i spróbujmy jakoś ją podciągnąć do góry i wspólnymi siłami Uratować Bartka. Jestem tak na żarty, że nie wiem już, co gadam. W sensie koteł dźwięku? Tak, koteł dźwięku. Koteł dźwięku, którego, wow, pamiętacie? Cóż, właśnie dokładnie na FIPA zachorował, aczkolwiek dowiedzieliśmy się o tym dopiero po jego śmierci wtedy, tak więc cóż.